Hejka kochani, witam dzisiaj w nowym odcinku serii, która już była na kanale Nowym Mieście. Dzisiaj sobie, jak ona się wyśpi, to zaprosimy sobie do spędzania czasu na parceli naszego chłopaka. Twórz profil. Tak. Naszego chłopaka Wojciecha. Poprosimy go, aby z nami zamieszkał. Zobaczymy, jak to mi wyjdzie. Odwiedzi rezydencję sąsiada, miej trzech przyjaciół. Żebyś już wstała.
Flanide Veruda. Kitsu. Uh-huh. <laughs>
O, ten paproch. W sumie jest druga w nocy. Czym ty w ogóle się zajmujesz? Tak chciałabym się dopytać. Jest przyjaciółka świata. Przedstaw się 10 nowym siłom i przynajmniej trzech przyjaciół. Mamy aspiracje. I tego na gotowe zjemy. Aspiracje mamy z gry. Zanim twój chłop będzie w stanie przyjść, to pomaluj sobie coś. Coś kasy mamy mało. Tak więc ten odcinek jest nagrywany na nowym sprzęcie, więc liczę na to, że będzie mnie słychać lepiej.
Meow.
To jest ciemno, ale w tej chałupie jakiś babo. Nigdy dawno tej rozgrywce nie było. Aż po prostu masakra. Jak coś tu oświetlić. Strasznie ciemno ten dom mamy. Ale nie mamy kasy. Są sypialni nie trzeba. Coś. Idziemy do sypialni. Idziemy tutaj. Okej. Będzie.
Chodzimy do rozgrywki. Mieliśmy jakieś rachunki do płacenia? Nie. Maluj, kobito, maluj.
Vilpa. Timsy. Vilpa. Whew.
Czwarta rano.
Timsy.
Sprzedaj klasyczny za 100.
Ha ha. Ah.
Ah. Ah. Timsy.
Jak namalujesz to wtedy.
Levitate.
Wojtek, co robisz i czym jesteś tak zajęty? Wlazła hiena na kompa. Działania nie romantyczne.
Oh, Blark.
O, się.
<sighs> Basabis. One Genie. Smeeba.
Barnissa? Yibs! Yibs! Oh, Doyam.
Ah.
Tak.
<laughs>
Nie, zwiał nam mąż. Męża nam zwiała. Cię wredny jesteś. Mhm. To mamy trochę pieniędzy. Wojtku, Wojtku. Dobra, kij ci w oko. Co tobie potrzeba? Skorzystaj. Wykąp się. W sumie jakąś kasę mamy.
Damy radę zamówić sobie jedzenie. Może się uda jeszcze zdybać naszego narzeczonego do ślubu. No skorzystaj. Weź sobie zjedz sałatkę.
Ah.
Sobie jakieś zleconko zrobić. Coś takiego. Rozmawiaj z klientem, stworzy grafikę na szkicowniku, uzyskaj akceptację grafiki. Dobra, no to wolny strzelec, rozmawiaj z klientem. W sumie teraz nie wiem, jak nagrywać odcinki, bo na pewno będę się starać montować bardziej sumiennie niż te, które już wleciały na kanał. Z tego, co próbowałam, ten mikrofon, głos jest lepszy niż był. Zobaczymy. Ludziska, dajcie znać w komentarzu, jak kto woli, czy jest lepiej, czy nie. Kobito. A nie musisz myć. Mi jakaś dziesiąteczka wpadła.
Huh. Arvin. <laughs>
Zaproś go do nas później.
Ooh, Razab.
To byś pierw popracowała. Dziewczyno. Wojtek, dziewczyno nie zrobić chłopie.
Toba.
Witamy. Przyjazne. Komplementy. Zachęć. No tak. W końcu, cokolwiek zmienić. Tak może? Hej, mam ofertę czegoś ekspresowego, czegoś w stylu plan pracy, co sądzisz? No, do nas zadzwonił, 2 minuty nas w domu nie ma, on do nas dzwoni. Dlaczego ty nas nie lubisz? Co?
No nie, może będziesz nas lubił. Weź. No się na strój. Ale boczek mieć. Jeszcze wolno, co się stało? Nie interesuje mnie. No przyjaciółmi nie zostaniemy. Kurczę, ciężko nam to idzie. Dobra, to idź do domu. No tak. Czekajcie. To jest nasz domek. Kurczę, zgubiłam nasz dom. Dlatego szybko się nie zaprzyjaźnimy z trzema osobami. Ani znowu tam nie wyskoczyło. Chociaż może zaprzyjaźnimy się z naszym mężem, z naszymi dziećmi. Christopher? Chodź, mężu obiad zrobił.
Mężu musi obiad robić, bo ty dziady go nie umiesz gotować. Dobrze, że ci się trafił taki mąż, co umie gotować, byś spaliła nam dom, kobieto. Gdzie jest nasz mężu? Mężu siedzi na kąpie. Później skorzystasz i pójdziesz spać.
Yibs, Yibs, Tombra.
A ty jak tam z twoimi umiejętnościami?
Huh.
Dopiero zacząłeś grać, a ty nie grasz, tylko rozmawiasz z kimś. Pograj, proszę.
Oh.
Miej przynajmniej trzech.
Oh, Yibs!
Oh, Basky Gazoo.
Opcjonalny jest, ale
Uh-huh.
<laughs>
dowcipy to sobie możemy zaraz mikrofona kupić.
Uh-huh.
I dowcipy możemy zacząć pisać dalej, bo musimy rozbudować nasz domek. Coś go przemeblować.
Huh? Gone, Flurba, Zamzo.
Że ty jutro idziesz pierwszy raz do roboty i ty chciałeś robotę zmieniać. Ej, chopie, chopie. Coś z ciebie wyrosło, to ja nie wiem. Jak tam pojadłaś?
Uh-huh. Oh, Nusha!
Zmęczona jesteś, jedz.
Uh-huh.
Jedz, kochani. O, masz drugi poziom. Jesteś skupiony. Miej trzech przyjaciół. Z kategorii przyjazny i zabawny wobec innych simów do momentu, aż zostają przyjaciółmi.
Oh, Yibs!
Postęp można śledzić w panelu związku.
Huh.
Okej.
Nirma Cliff!
Tak.
Uh-oh.
Czemu do kieszeni to schowała? To też już...
O, Jezu, przepraszam. Czekałem, więc się mnie wziął. Tam jeszcze nie jesteś taka. Sobie weź kąpiel z bąbelkami i potem dopiero idź spać. Zajmiemy się twoim mężem. Znaczy naszym mężem.
Oh, Yusha.
Mężu, jak skończysz, to też weźmiesz, skorzystasz. Weźmiesz, zjesz. Weźmiesz sobie, kąpiesz się.
Irma Cliff.
No i pójdziesz spać na drugą stronę łóżka.
Oh, Yibs.
Bo co ja ci poradzę? Byś szybciej pracował, byś był w łóżku.
Irma Cliff. Pina.
Chociaż na pewno za pierwszym razem awansu nie dostanie.
Huh?
Super. Ty jesteś szczęśliwy, że masz żonę, jak ja się cieszę, czy mi się zdawało, czy ona ma buty do spania.
Huh?
Nie przypominam sobie, żebym jej <laughs> dawała buty do spania, ale okej. Mogło się i tak wydarzyć. Tak dawno nie grałam w tą serię, że ja już nie wiem, co się mogło wydarzyć, a co się mogło nie wydarzyć. Także wybaczcie, kochani, jeżeli coś tutaj plątam i jest coś, a czegoś nie ma. Po prostu dawno mnie tutaj nie było. Tata, a ty masz tylko na znajomych. <laughs> Idź się wykąp, idź spać. Zapewne wstaniesz pierwsza. Przecież ciebie muszę pilnować, ale mi się wydaje. Ty możesz zaspać do pracy.
Ah.
Tak, wstałaś pierwsza, jaki trymestr? Trzeci za 5 godzin. Czyli o 10 mniej więcej zaszłaś. Ciążę. Tak. Idź skorzystaj, więcej opcji. Otwórz. Weź porcję. No i w sumie weźmiesz i poszukasz jakiegoś zlecenia. Co nam tutaj? O, to ładnie wygląda.
Huh.
No to idź, małżonku.
Oh, Mifi.
Ty też wstajesz powoli. Pójdziesz skorzystać. Tak samo otworzysz. Weźmiesz sobie porcję.
Ma ciochy.
Ah.
Królisie. Weź. Zapytaj o termin porodu.
Oh.
Pokaż podziw.
Ooh, Sunadolphus.
A możecie siąść i jeść w międzyczasie.
Wibib.
Bluff, Jangana Swebla.
I rozmawiać.
Hey. Ziffle, Nabadi, Usana Zarspa.
Wojciech jest zazdrosny?
Haha.
Chilurba Kitsuni.
Oh no.
Shibi.
Wasamu Yabans.
Nie wiedziałam totalnie o tym.
Watanabe, Flari Briha.
Mama otworzy, zapukaj do drzwi.
Moomba Dali Goba. Pule Nagalna, Nebaha.
Koniec relakcję.
Lupsbeb.
Bruhana Yorib Jasapapin Arvani Shopshi Seneca Bispa Bruhana Naya Flipid Palifa.
No to musiało być związane z tymi sąsiadami.
Abinor. Arm.
Chicks from Bluff?
I am soon. No.
Super.
Yasana. Parasa. Yal Drovoy Zarf.
Pondo. Febene Macamer.
Oh.
Flari Briha.
To jak nasz Wojciech pójdzie do
Frina da.
Okariz.
pracy,
<laughs> Klimp.
to wtedy weźmiemy go na
Hey, boo. <laughs>
Masha Parbaleo.
zielono.
Ah, Nilshaba. Yucks. Sigloon.
Kazum.
Rozmawiajcie sobie bardzo ładnie, jesteście
Kuza Quimp.
Oh.
Oh, Inapepsule.
super, jesteście.
Paraza. Ooh, Paraza. Yals.
Blah, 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 blah.
<laughs>
<laughs>
Turinga.
Uh-huh.
Przyjaźń będziemy mieć z naszym mężem.
Bahina Phoebe. Boo. Oh, Kisamoy.
Ah.
No. Yasana Camus.
Wojciech za godzinę zaczyna pracę.
Naya Flu.
Czy tak pójdzie?
Tenabib. Frina da. Zarde ya lib.
No, sorry daj.
Chankina. Brush.
Pukuś. Odejdź tu. O, jak on nie wychodzi z domu, to zaraz. On zaczął się nam piąty. Idzie robot. Okej, kochani moi mili. Zostaje nasza kochana Far w domu. Sobie sprzeda obraz. Ja w tym momencie kończę ten odcinek. A Was zachęcam do subskrybowania, łapkowania oraz komentowania, jeżeli byście mieli pomysły na jakieś serie, czy też chcieli, żebym coś nagrała dla Was specjalnie, jakąś serię, bądź jakieś wyzwanie. Zachęcam do pisania komentarzy, a ja się żegnam. Nara!